No siema, siema widzowie, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Ja jestem Gamerowyy Kubek i zapraszam was do oglądania. A w tym odcinku zrobimy test, która Octavia jeden jest lepsza. Octavia jeden w kombi czy w sedanie. W takim razie sobie to sprawdzimy na podstawie od zera do setki. Ile więcej paczek zrobimy w pięć minut. No i drogę hamowania. Więc tak, możemy zrobić teraz od zera do setki. Ja sobie przygotowuję stoper w tym czasie. To tak, ustawiamy się. W ogóle Syd jest na serwerze. I trzy, dwa... O, czekajcie, bo mi się telefon wyłączył. trzy, dwa, jeden, start. Musimy jeszcze raz, bo jak widać ktoś nam przeszkodził. To jeszcze raz. trzy, dwa... Dobra, znowu mi się telefon wyłączył. trzy, dwa, jeden, start. Patrzymy na prędkość. osiemnaście sekund. Dobra. Zapisuję. Octavia sedan. Zrobię tabelkę, o. Pyk, elegancko, tabelka. zero, sto. O, ja tu zapisałem.
zero, sto, osiemnaście sekund. I teraz, i teraz sobie zrobimy paczki. I zaczynamy czas od zaakceptowania pierwszej paczki. Dobra, przygotowałem minutnik. I pach. Dobra, to lecimy. To ja was, widzowie, to zrobimy, widzowie, tak, że spotkamy się, jak już zrobię całe pięć paczek. Patrzcie, widzowie, biały glonojad. Dobra, widzowie, właśnie dojeżdżam, dojeżdżam z pierwszą paczką i będziemy liczyć, ile pieniędzy zarobiliśmy. trzy, pięć, sześć, pięć. trzy, pięć, sześć, pięć. Dobra. W ogóle teraz tutaj sprzedam, sprzedam auto jest Fiat Tipo. Dobra, akceptujemy. No i źle pojechałem. Dobra, pojedziemy. To widzowie, znowu się widzimy po tym. I widzowie, właśnie minął czas, czyli zarobiliśmy trzy tysiące pięćset sześćdziesiąt pięć złociszy. pięć minut to jest bardzo mało. I zdążyłem zrobić ledwo jedną paczkę, dlatego się teraz resetujemy. Jest piękny R S sześć. No kurde, zablokowane ma. Teraz bierzemy kombi. O, za daleko poszedłem. Scout Octave Kombi. Weźmiemy sobie niebieską, custom plate'a. A niech będzie taka blaszka.
To tak, brzmi inaczej. I robimy, widzowie, stoper. Dobra. Trzy, dwa, jeden, start. To sobie odrzucimy. O, kurde. Tu sobie o wiele lepiej poradziła. dwanaście czterdzieści dwa. dwanaście czterdzieści dwa. Teraz sobie robimy na paczkach pięć minutek. Minutnik. Jest przygotowane. I tak samo jak wcześniej, odkąd pierwszą paczkę weźmiemy. I tego hamowania na razie nie zrobiliśmy, zrobimy za chwilkę. Czekajcie. Dobra, start. Dobra, szybko, szybko, szybko. To odbieramy pierwszą paczkę i lecimy. Karwice. Okej, to widzimy się w Karwicach. Dobra, widzowie, ja już wjeżdżam do Karwic. Dobra, musimy pojechać tam dalej. I tutaj. Dobra, pierwsza mamy dwa siedem trzy dziewięć. dwa siedem trzy dziewięć. Wsiadamy z powrotem do naszej Octavii i czekamy na kolejne zamówienie. Jak coś, ja mam prawo jazdy. To sobie podkreślimy. O. Dobra, szybko, szybko.
To się długo wchodzi po prostu. O Jezu, nie zauważyłem tego. Dobra, szybko, to jest blisko. O Jezu, policja. Dawaj, dawaj, dawaj. Dajesz, Octavia. Dobra. jeden, cztery, siedem, cztery. Czekamy na kolejne zamówienie. Koniec czasu, widzowie. Dlatego, widzowie, sobie stajemy. I już tego hamowania nie zrobimy, to już zrobimy później. Teraz podliczymy szybko, ile wyszło. Zarobiliśmy trzy tysiące dwieście trzynaście. Zarobiliśmy dosłownie trzysta złotych mniej od Octavii w sedanie. Ale za to Octavia w kombi była szybsza. Więc według mnie, ja uważam, że wam obie polecam. O, sobie weźmiemy jeszcze na zakończenie krótką trasę. Czyli tak, widzowie. Polecam wam ogólnie obie, ale jeśli chodzi o... Jakbym miał już jakąś wybrać, no to wybrałbym tą w kombi. No bo jest szybsza. Według mnie też trochę ładniejsza. No jest ładna. Chociaż obie są ładne. Więc widzowie, tym pięknym akcentem w Sęczkowie dwanaście kończymy ten film i dzięki za oglądanie i cześć.